Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan Jezus, zwracając się do swoich uczniów, mówi: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Tak jest w życiu duchowym. Kiedy kroczymy za Jezusem, On stawia przed nami coraz większe zadania. Może nas to przerażać po ludzku. Mówimy niekiedy, im głębiej w las, tym dalej drzew. A jednak Jezus stawia te zadania przed nami, ponieważ wie, że to my możemy je wykonać, a nie kto inny. Kiedy będziemy w stanie wykonać te zadania? Kiedy będziemy w stanie przyjąć to, co ma nam do powiedzenia? Wtedy, kiedy będziemy napełniać się Duchem Świętym, rozwijać się duchowo. Jeśli pozwolimy Duchowi Świętemu, by tak nas prowadził, byśmy nie tylko kwitli, ale i owocowali. Nawet przynieśli owoc stokrotny. Pozwólmy Jezusowi, by do nas mówił. Nie bójmy się tego, co On ma dla nas, bo są to piękne, wspaniałe rzeczy, choćby były trudne do pokonania jak te góry, tym bardziej są warte zdobycia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.